Klasa list jest wbudowana w .NET Framework i pozwala robić z obiektami różne rzeczy, także takie, których nie możesz zrobić przy użyciu zwykłej tablicy. I teraz pokażę Ci kilka możliwości wykorzystania listy. Po pierwsze, listę oczywiście można stworzyć. Musisz określić typ obiektów lub wartości, które lista będzie przechowywała i dokonujesz tego za pomocą nawiasów trójkątnych podczas tworzenia listy przy użyciu słowa kluczowego new. Możesz dodać coś do listy, używając metody add, do której przekazujemy element do dodania. I pamiętaj, dodając element do listy, dodajesz go zawsze na koniec listy. Możesz dodać do listy coś jeszcze. Możesz wstawić element w dowolne miejsce na liście, używając metody insert, do której przekazujemy element do dodania i indeks, na jakiej pozycji ma być dodany element. Możesz sprawdzić, ile elementów w liście się znajduje, używając właściwości count. Możesz sprawdzić, czy lista zawiera konkretny element, używając metody contains, do której przekazujemy element do sprawdzenia. Możesz również określić, w którym miejscu się on znajduje, używając metody indexOf, do której przekazujemy element do sprawdzenia. Możemy również usunąć coś z listy, używając metody remove, do której przekazujemy element do usunięcia, lub removeAt, do której przekazujemy indeks elementu do usunięcia. Możesz również wyszukać pierwszy element, który spełnia określone kryteria, używając metody findIndex, która przyjmuje jako parametr coś, co nazywa się predykatem. Co to jest predykat, wyjaśnię pod koniec tego rozdziału. Możesz również wyczyścić listę, czyli usunąć wszystkie jej elementy, używając metody clear. Listy kurczą się i rosną dynamicznie. I jedną z najlepszych właściwości list jest to, że nie musisz znać ich rozmiaru podczas tworzenia. Lista automatycznie rozszerza się i kurczy w zależności od zawartości, w zależności od potrzeb.